Niedawno browar Birbant pochwalił się swoim nowym wynalazkiem o nazwie Hopsbant. Hopsbant dokładnie. Hopsbant to urządzenie do chmielenia na zimno w przepływie, dzięki czemu można uzyskać większą wydajność, nawet stosując mniejszą ilość chmielu. Jak się okazało, już część piwa stworzonego przy pomocy tego dziwnego urządzenia pojawiło się na rynku i jednym z tych piw jest piwo Ten Hops. Mam dwa piwa z dwóch różnych warek. Jedno z nich zostało stworzone przy użyciu Hopsbant, a drugie yy, zostało zrobione metodą tradycyjną, powiedzmy. Także będziemy mogli sprawdzić, czy ta machineria rzeczywiście przynosi jakieś ciekawe, jakieś ciekawe efekty. Nie wiem, które jest które. No to cóż. A, jeszcze powiem parę słów, bo to jest ten hops, czyli dziesięć chmieli. W ten hops użyliśmy dziesięciu odmian amerykańskiego chmielu, dodając go w równych proporcjach przy każdym z siedmiu etapów chmielenia. Uzyskaliśmy wysoce pijalne piwo i bardzo aromatyczne. Skład: woda, słody Pale Ale, czyli single malt, chmiele Amarillo, Simcoe, Mosaic, Citra, Equinox, Cascade, Chinook, Centennial, Zeus i Sorachi Ace. Drożdże U S zero pięć, B L G trzynaście i jeden, alkohol pięć i siedem i I B U trzydzieści. Jak widzicie, data jest zasłonięta, żeby nie było wątpliwości, że sobie już tutaj sprawdziłem. Tu tak samo. Oba piwa prezentują się bardzo podobnie. W zasadzie identycznie. Piana taka sama, kolor również lekko opalizujący, złocisty. Piana niezbyt trwała, drobnopęcherzykowa. Także tutaj nie ma żadnej różnicy. No i teraz najważniejsze, czy jest różnica w aromacie? Jest różnica. Nie tyle nawet może pod względem intensywności tego aromatu, ale w ogóle charakterystyki jego. Tu jest aromat chmielowy, ale taki lekko stęchły. Kojarzy mi się z kwiatami, takimi już mocno nieświeżymi. Jest coś niepokojącego tutaj w tym aromacie. Jest ten, jest chmiel wyraźny, ale taki no nie do końca przyjemny. No nic, zobaczmy drugą próbkę. Ta pachnie nieco inaczej. Tu już bardziej owocowo, bardziej tropikalnie. Aromat jest zdecydowanie bardziej słodki, taki bardziej przyjemny, bardziej świeży. No tutaj coś siedzi, tu, tu jest coś niefajnego w tym.
Szczególnie jak się bezpośrednio po tym spróbuję tego. No dobra, weźmy łyk. Jest dość wytrawnie. Jest y, lekki, mokry karton. Utlenienie. W zasadzie nie lekkie, skoro ja je czuję. Nie jestem ekspertem od tego. Bardzo goryczkowe. Aż takie cierpkie, ściągające. Goryczka taka ziołowa. Mm, drażniąca, bardzo, bardzo nieprzyjemna. Taka herbaciana, ziołowa, ściągająca. Piwo mi w ogóle nie smakuje, w ogóle mm, i aromat, i smak, coś z nim jest nie tak, zdecydowanie. Zobaczmy tutaj. No, tu ten aromat jest naprawdę przyjemny. Słodki, taki słodkie, dojrzałe, białe, egzotyczne owoce. Zapowiada się bardzo dobrze. No, inna bajka zupełnie. Tu smak był pusty, to piwo było wytrawne, pozbawione praktycznie smaku, z nieprzyjemną, mocną, ziołową, jakąś taką zieloną, trawiastą goryczą. Tutaj w smaku mamy czuć ten chmiel, są owoce jakieś od chmielu, tropikalne. Piwo jest znacznie bardziej smakowite, znacznie bardziej orzeźwiające. A i sama goryczka ma zupełnie inny charakter. Nie jest taka szorstka, nie jest taka nieprzyjemna. Jest mocna, jest wyraźna, no ale, ale jest, jest bardzo fajna, bardzo przyjemna. Także różnice są ogromne. Pytanie tylko, na ile one wynikają po prostu, po prostu z różnych warek, a na ile rzeczywiście Hopsbant tutaj tak bardzo zmienił, zmienił oblicze tego piwa, bo to, przypomnę, cały czas to samo piwo. Warzone w niezbyt dużych odstępach czasu, więc i chmiele z tego samego zbioru, i słód pewnie bardzo możliwe, że nawet z tej samej dostawy. No więc chyba czas, żeby sprawdzić. Ja oczywiście obstawiam, że to piwo, zakładając, że ten Hopsbant to naprawdę jest urządzenie, które robi świetną robotę, obstawiam, że to jest z nowej warki, z warki na Hopsbant, a to jest z pierwszej. No to sprawdźmy. Ja już wiem. No więc muszę wam powiedzieć, że wyniki są bardzo zaskakujące, ponieważ to jest piwo z pierwszej warki,
O kurwa!
a to jest piwo na Hopsbant.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Jeśli dobrze pamiętam, mówiłem, że to jest świeże, że to ma piękny bukiet cytrusowy, chmielowy, jest bardzo smaczne. Podtrzymuję swoje zdanie. Niestety, to piwo jest utlenione, bardzo nieprzyjemne, bardzo cierpkie, ciężkie. Znaczy ciężkie w sensie, <clears throat> w sensie chmielowej goryczy, bo ono ciężkie ogólnie nie jest. Puste w smaku, z nieprzyjemną, taninową, ściągającą goryczą. No, także jakby wynik konfrontacji nie jest pewnie zbyt zadowalający dla browaru. Chyba ta technologia nie do końca jest jeszcze może opanowana, może nie do końca się sprawdza, może nie do końca jest opanowana, bo no niestety efekty, efekty są, są mizerne, w zasadzie gorsze niż w pierwowzorze, także trochę szkoda, ale ja wolę to.
Wiedziałem, że nie jesteś gotów na jeden księżyc.
A, jeszcze jestem wam winien daty, czyli piwo z pierwszej partii to jest trzynastego listopada dwa tysiące piętnastego, a piwo z Hopsbanta to jest ósmego grudnia dwa tysiące piętnastego.